Jesteśmy właśnie pod świątynią Goa Gaja. No i żeby wejść do środka, nie można wejść w krótkich spodenkach. W sumie nawet w długich nie można. Trzeba mieć koniecznie takie coś. Oczywiście pod wejściem jest cała mafia dosłownie tych ludzi, którzy sprzedają wam te szmatki. Na początku krzyczą około 100 tysięcy, czyli z 25 zł. No, thank you. I ode mnie też chcieli 100 tysięcy, potem zacząłem się targować. No, thank you. No, thank you. No. I zacząłem się targować i wyszło 30 tysięcy, czyli nie wiem, ile to jest, ale niedużo. No, ile to jest 30 tysięcy? Niecałe 10 złotych. Tak więc możemy teraz już wejść. Aśka ma jeszcze w świątyni w Tajlandii. Ja tam nie potrzebowałem, tutaj już potrzebuję, więc wchodzimy. Oni wszystko sprzedają do tego stopnia, że nawet w ich świątyni możecie kupić sobie zimnego browara i nie ma nikt z tym problemu. Pieniążki. Jedyny tutaj Bóg to pieniądz, z tego co ja widzę.
Widzicie, to była jedna z największych świątyń na Bali. W 1917 roku podczas trzęsienia ziemi się wszystko zawaliło. I teraz tak to tutaj wygląda. Wiecie, że owoce kokosa, tak jak przed chwilą widzieliście, zabijają kilkadziesiąt razy więcej ludzi w ciągu roku niż na przykład rekin? Mówiłem, że się rozbestwili i za wszystko chcą pieniądze? Dosłownie za wszystko. Nawet żeby wejść, połazić tu po sklepikach. Nawet jeśli byście nie chcieli iść na wodospad, i tak musicie zapłacić, bo już jest to ta strefa wodospadu i już trzeba płacić. No grosze, bo grosze, no ale jednak tu 15, tam 50, tu 20. Wszędzie, no wszędzie cokolwiek trzeba im zostawić.
Za 15 tysięcy bilet tutaj, więc musiałem skorzystać i wskoczyłem do wody. Jest dużo zimniejsza niż morze naokoło Bali. W sumie to porównywalna z wodą pod prysznicami tutaj, bo w wielu miejscach nie ma ciepłej wody. A nawet jak jest, to są te takie grzałki elektryczne jak w Anglii. Tylko że one chodzą, nie wiem, chyba jak chomik tam pobiega w środku. Bo ostatnio stałem chyba z 15 minut, leciała zimna woda. Po tym czasie dopiero zaczęła być ciepła. Więc jeśli jesteście fanami gorących kąpieli, no to sorry, ale nie tu. Przyjechaliśmy na miejscowy targ. Taki nocny targ z jedzeniem. I wszystko, ale to wszystko wygląda naprawdę inaczej w porównaniu do Chin, do Tajlandii, do Malezji. No wszystko jest w ogóle inne. No patrzcie. Świniak cały. No w sumie już pół. Mam nadzieję na ryż z kurczakiem, bo wczoraj mi to posmakowało. A już dzisiaj przechodziłem, widziałem po 3000. Wczoraj płaciliśmy po 5000. A 3000 to jest pewnie ze złotówka. Mieliśmy ryż z kurczakiem, do tego jeszcze jest... Można kupić ryż z świnką, jakiś żółty ryż. Co prawda nie jest to zawinięte w liściu bananowca, a po prostu w takim szarym papierze. Jest ciepłe. I zaraz będziemy to próbować jeść. Jeszcze tylko pójdziemy po sataj, które to takie mięsko na patykach, ale to zaraz wam już pokazuję. I takie danie mamy za 3000 rupii, to jest jakieś 80 groszy z tego, co mi się wydaje. To na patykach to jest właśnie sataj. Są to kawałeczki mięska, taki szaszłyk po naszemu. Tylko ten jest jeszcze dodatkowo z sosem orzechowym, który jest przezajebisty, naprawdę.
Właśnie zakupiliśmy jeszcze słodycze. Kupiliśmy ryż w kokosach, dwa banany pieczone, jedną sajgonkę, żeby spróbować i jakieś balijskie ciasto z bananem i z brązowym cukrem. I za to zapłaciliśmy tylko 6000, to jest jakieś złoty 50. Czaicie?